Ty musisz mieć krótką falę.
To mi daj!
Ale ja nie będę słyszał.
Dobra. Dostałem narzędzie pracy. Zapierdalać! Mogę zarzucić.
Nie. Oni tam
No dobra.
No.
Dobra, gdzie jest wiewiór?
Myślałem o tutaj, żeby powlatywać, wylatywać.
No nie wiem, słuchaj, tam we trójkę szli z psem, każdy, wiesz, na słuchawie,
Szymon mówi, że...
Dobra, to jedźmy.
patrzą, wiesz.
To gdzie jedziemy?
No nie wiem, stąd, kurwa.
Ej, no to drugą stroną torów może spierdalajmy. Uwaga, to się jedzie, to.
Powiedz, że było ładnie. Ładnie to nie zajebiście, jaki.
No, zgadza się? Tak, zapraszamy.
I oto koniec tej historii.
Dawaj. Siadaj, wujek, do limuzyny.
Ojejku, ojejku, dzień dobry.
Siema.
Co tam słychać?
No nic, chyba właśnie skończyliśmy jazdę siódemą w tym setupie.
Świetnie.
Wiecie, co jest następne? Widzimy się w wakacje.
Panie na odcinie, bez kontraktu.
Dawaj, to wyłączaj
Elo melo.
Wszystko, wszystko co wrzucasz.
Luri live.
Gdzie jest działo? Kto ma działo?
Będzie się działo.
Trzymaj.
Tyle.
Poczwórna lufa i 24 strzały.
Okej, idziemy.
Ilu?
Robimy to?
Robimy to, robimy to.
Niesiemy sprzęcior. Zmieszczy się?
No dobra.
No.
Mnie poprosimy.
Co się pchasz?
Natalka.
A. Czekaj, czy on ma prezent?
Special package.
No.
$1 000 000.
Ładewi w czwórkę, tak, tak.
Tak, 2 litry.
Co ty robisz? No mówiłem, że zawrotka będzie!
Co?
Popsułeś mi wszystko.
No.
Dawaj!
Pamiętam, jak Szymon tankował gaz za 7 zł. O nie. No jesteś na dachu.
Za 20, a ten jeszcze nagrywa.
Jesteśmy grzeczni dzisiaj, jest koniec roku, czas zadumy. Rozkminiamy swoje gruzy, dlaczego nie działają, czy mogłyby działać. Nowy rok, nowy gruz.
<laughs> Bondorokiem.
No nie. Ale ciota. A tego się nie spodziewałem.
Ej! <laughs> Adam, zaskoczyłeś nas.
No, Adam nie zrobił ronda, what the fuck.
What the fuck? Wiedziałem, że poleci.
To postaw się bardzo daleko.
O! Jest sprzęt. Kurwa.
Daj mi kurwa.
Nie widać. Prawie mi piwo wywróciłaś, kobieto! Adam.
Co?
Strzelajcie.
Strzelamy.
Mów o tych fuck-upach.
Fa, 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 fa.
Fa, fa, fa.
No i mieliśmy też zrobić dodatkową ochronę na to działo. Ale nie wzięliśmy.
No i co? <laughs> Którą mamy godzinę?
Dobra, tak. W sumie to tak. Za 9 albo za 8. Ej, potrzebuję odpalić to i strzelać.
Trzymaj.
No a w kogo?
Kurwa, kocham was.
Uwaga!
Czekaj, moje piwo. Dobra, kurwa.
Run. Ale to jest głupie!
Dobra. Ej, pomoże mi ktoś wejść?
A ty co zrobiłeś? Aha.
Spierdoliłem się, no.
Adam jeszcze wybucha mu tam, ale to jest pojebane!
Ale to jest głupie!
Ja myślałem, że to będzie takie lekko se latało.
Ja nie wiedziałem nic. Jest na filmie, jak wybucha?
Co się stało? Coś chyba jest.
Nie róbcie tego w domu. Pierwsze co pomyślałem, jak wystrzeliła, pomyślałem, ale zajebiście! No ale jak wybuchła w rękach, to powiedziałem, ale chujowo! To co, teraz ja ósemeczki pokręcę.
Adam, minuta!
I znów te dźwięki pięknej radości nowego roku.
Zaczynamy nowy rok! Wiście Strzelecki Garaż Stylu z prezentami. Wszystkiego najlepszego w nowym roku! Nie! Koniec, kurwa! Starczy, najlepszego w nowym roku!
Dawaj do wagonu.
Ale cwaniak!
A,
Najlepszego szczęścia!
Żebyś się nie łamał.
Szczęścia w nowym roku!
W tej scenerii, nie?
Wiewiór! To jak te rzymskie ognie!
Szczęśliwego nowego roku!
Szczęśliwego nowego! Stara Polska.
I za to się napijmy.
To się napije. Woohoo! Za strzelecki garaż!
Siema, moi mili fani ogólnopojętego ślizgania się autami. Kolejna pogadanka, ponieważ chciałbym wam troszkę nakreślić, jak wygląda prowadzenie i tworzenie kontentu na moim kanale, bo widzę pewne niezadowolenia w komentarzach, generalne zniesmaczenia wynikające z tego, że brakuje niektórym ludziom szerszego spojrzenia. Pierwsza rzecz, jaką chciałbym wam nakreślić, to właściwie czemu tyle czekacie na kolejne epizody i w ogóle ile trwa tworzenie takiego jednego odcinka. Żeby to wyjaśnić, musimy się cofnąć do samego początku, gdy zacząłem publikować filmy na kanale. Mówię o epizodach oczywiście. Otóż rozchodzi się o to, że wymyśliłem sobie swoją własną formułę na filmy, czyli ponad 20 minut, parę wątków w jednym odcinku, przeplatanych na zmianę, żeby nie nudzić widza. Powiem wam szczerze, że gdy pokazywałem te odcinki pierwszym osobom, albo w ogóle mówiłem o samym pomyśle 20-minutowego materiału, to każdy się pukał w głowę i mówił, no gdzie? No za długie, no nikt tego nie będzie oglądał. No jak widać jest inaczej. I teraz wręcz jest sytuacja totalnie odwrotna. Im mniej wstawię, tym każdy jest mniej zadowolony. Obiecałem wam film co 2 tygodnie, co tydzień, jeśli uda mi się wpleść jakieś mniej wymagające formy filmowe. I bardzo naprawdę szczerze wierzyłem, że jest to do zrobienia, no bo w końcu, no przecież wszyscy to robią jakoś, tak? Cały YouTube na tym polega, że musi być cykliczna publikacja, no i generalnie im częściej, tym lepiej. Więc zarażony tą myślą, brnąłem w nią. Ale niestety, słuchajcie, życie weryfikuje najzwyczajniej w świecie i ja w tym momencie już wiem, że robienie mojej starej formuły, którą wszyscy kochacie i lubicie, jest niewykonalna, jeśli publikacja ma być co tydzień. Ponieważ mój content wymaga ogromnej pracy nie tylko przy komputerze, tylko ja muszę też robić samochody. Do tego przy robieniu samochodów muszę myśleć o nagrywaniu. Później po tym wszystkim muszę to zmontować. Kamera często stoi na statywie i nagrywa non-stop. Często mam po 6 godzin materiału na timeline'ie, w sensie na linii czasu w programie. I ja te 6 godzin muszę obejrzeć, bo tam są różne smaczki, kruczki, fajne rzeczy, które wy widzicie w tej 20-minutowej finalnej wersji. Z 6 godzin, rozumiecie? Kolejna rzecz to muzyka, którą jest coraz gorzej, bo wcześniej na samym początku to wiadomo używałem komerchy samej, ale Akta 2 wjechało i koniec, skończyło się, nie ma. Teraz jeśli chcę poziom muzyczny, melodyjny też był utrzymany, muszę przepłynąć naprawdę morze, żeby cokolwiek fajnego dorwać. I to też trwa niemiłosiernie długo. Wierzcie mi, że wszystkie te odcinki, pomysły na odcinki i formuła wpada podczas montażu, nie podczas nagrywania. To działa tylko w takich przypadkach, jak jedziemy robić dla was szkołę driftu, albo robiłem poradnik, jak robić Seicento. To tam w miarę wiedziałem, jak to będzie wyglądać, tak? Po kolei pokazuję etapami, jak po prostu wygląda praca czy przy samochodzie, czy nauce driftu. Ale cała reszta naszej zabawy, projektów, przypałów, wypadków, to jest totalny freestyle.
Na freestylu siedzę i klepię wam po prostu scenariusz podczas montażu. Dlatego jest to montaż kreatywny i ja często oglądam jeden materiał po 20 razy, nie przesadzam, i dopiero za 21 eureko. Zmontuję to tak, że ten motyw przerzucę tu, to dam jakby w przyszłości, nagle tu będzie zawirowanie, tu się powyklinamy, później będzie piona. Wiecie, o co chodzi. Po prostu jest to niezwykle męczące i niezwykle czasochłonne. Mam nadzieję, że to już wam mniej więcej nakreśliło, czemu tyle czekacie, ale kontynuując. Kolejną rzeczą, z której wiele osób może nie zdawać sobie sprawy, to ile jest rzeczy na naszych głowach przy prowadzeniu takiego kanału. Nie myślcie, że ja się tu żalę, po prostu chcę naprawdę, żebyście zrozumieli, bo niektórzy piszą w komentarzu: gdzie opierdalanie gruzów? Co to za srarty? Pomysły się kończą? Obiecałeś odcinek co tydzień i co? W starych odcinkach to więcej się działo, teraz to nuda, widać, że idzie na łatwiznę i w ogóle o, olał kanał. Mhm. Dobra, więc zaczynamy. Tydzień ma 7 dni, tak? Czas na zmontowanie jednego odcinka, epizodu pełnego powyżej 20 minut. Mogę wam powiedzieć w przybliżeniu, że jest to tak od 3 dni, to w momencie, gdy w odcinku jest robienie auta, bo to po prostu się łatwo montuje po kolei. Po tydzień, gdy mam 3 obrazy z kamery, w sensie obraz z 3 kamer, do tego nagrywały to osoby, które nie mają pojęcia w ogóle, jak to się robi, czyli wszystko jest nieostre, za jasne, za ciemne, w ogóle <laughs> nagrywane non-stop. Wiem, że jestem mistrzem, ale dzięki temu jest sporo smaczków, więc dobrze w sumie. Ale generalnie to po prostu przedłuża bardzo proces twórczy. Więc jeśli tworzenie odcinka zajmuje od 3 do 7 dni, to zastanówcie się, kiedy ja mam w ogóle robić samochody. Kiedy publikować jakieś posty na Facebooku, gdy przecież no nie siedzę w garażu, bo siedzę przy montażu. Jeszcze ten montaż to jest wstęp, tak? Bo jeszcze na sam koniec trzeba zamazać tablicę, żeby przypadkiem przypału nie było. Do tego przydałoby się tłumaczenie z napisami, bo wtedy algorytmy YouTube'a działają lepiej, więc jest rozwój. Więc tworzenie jednego odcinka trwa ponad tydzień i nie ma czasu na motoryzację. Więc ergo nie da się publikować dobrego materiału co tydzień. No to mam nadzieję, że ta pogadanka już wam to nakreśliła. Ale nie przedłużając, idziemy dalej. Kolejna rzecz, jaką chcę wam nakreślić, to dlaczego ja właściwie to robię. Widzicie, ja nie robię tego dla pieniędzy. Znaczy wiadomo, teraz już robię to dla pieniędzy, ponieważ z czegoś trzeba żyć, z czegoś trzeba robić samochody, z czegoś trzeba serwisować sprzęt, ale sama geneza powstania kanału to było tylko prawdziwa pasja. Ja kocham robić samochody, ja kocham filmować. Więc to połączenie sprawiło, że kocham mój kanał. I w momencie, kiedy nie miałem naparcia czasowego z publikacją, po prostu siedziałem, dopieszczałem każdy epizodzik, powiedzmy zmontowałem go wstępnie, on sobie chwilę odleżał, pokazałem go znajomym i później wpadałem jeszcze na pomysły, jak to doszlifować, żeby było jak najlepiej. Bo te filmy, to jak dla was jest świetna rozrywka, to dla mnie będzie pamiętnik. Te wszystkie akcje, te wszystkie śmieszne rzeczy Ja będę oglądał na starość. Będę miał wielką szafę, będę siedział sobie na foteliku, będę się bujał i będę sobie tylko myślał, który tutaj epizodzik by sobie sieknąć. A dzisiaj 2017, <laughs> haha, jak ujebałem dach 7 3 8, a to były czasy. I teraz wpadłem w wir YouTubowania, czyli tego, czego w sumie nie szanuję i nienawidzę. Czyli robienie kontentu byle był, byleby go wypuścić, byleby zdążyć do tej niedzieli, żeby nie było zawiedzionych widzów, złych komentarzy. I wpadłem w ten wir, że chciałem publikować, bo chciałem sobie udowodnić po pierwsze, że się da, a po drugie chciałem po prostu dotrzymać obietnicy. Ale w tym momencie, niestety z wielkim bólem muszę powiedzieć, że jeśli chcecie, żeby poziom kanału był utrzymany, bo ja bardzo tego chcę, muszę się bardziej skupiać i tworzyć materiał, który będę mógł sobie mieszać. Robić wielowątkowość, o której wiele osób pod komentarzami w ostatnich filmach wspominała. I ja to rozumiem. Tylko wy nie rozumiecie, że to nie jest tak, że ja siedzę, montuję, wstawiam, koniec. Tylko najpierw muszę stworzyć ten content, później go zmontować, w międzyczasie jeszcze dorobić więcej pieniędzy, bo Patronite, mimo że naprawdę dziękuję wszystkim patronom za pomoc, no to nie da się z tego wyżyć. Ale ja muszę mieć jeszcze pieniądze na samochody. Muszę mieć czas na samochody. Generalnie jedynym wyjściem na to wszystko jest fakt, że muszę znaleźć montażystę. I dowiadywałem się, ile taki kosztuje. Chcecie wiedzieć? 2,5 tysiąca. Dlatego zrobiłem próg na Patronite 5000 zł, ponieważ stwierdziłem, że no dobra, zamiast płacić komuś tyle pieniędzy, ja mogę wziąć te pieniądze i tworzyć filmy tak jak do tej pory, bo każdy montażysta jest inny. Nie da się wszystko palcem pokazać, człowieka nauczyć jak to jest. To jest po prostu kreatywność. To jest kreatywny montaż. I w celu uzupełnienia naszego budżetu, ponieważ już no, nie mogę robić innych zleceń, bo wtedy to w ogóle padłoby to montowanie odcinków. Więc żeby dopełnić budżet na robienie samochodów, projektów i ogólnie życia, otworzyliśmy sklep, który po prostu prosperuje dobrze, ale to też jest, słuchajcie, no to jest dla nas nowość, tak? W ogóle wszystko, co robimy, jest dla nas nowością. My się stale uczymy. I ten sklep też jest dla nas nowością. I ile my mieliśmy problemów z ludźmi, ze stroną, techniczne, pieniężne, z kurierem. No powiem wam, że w internecie to wygląda łatwiej. Na szczęście jest kochana Karolciak, dzięki której mamy już 4 ręce do roboty, a nie tylko dwie, więc jakoś to w ogóle działa, ale nie działa tak, jak bym tego chciał. Dlatego teraz dynamicznie przechodzę do Patronite'a. Słuchajcie, no nie jest dobrze. Mimo że to właśnie Patronite sprawia, że to wszystko w ogóle się dzieje, że ja żyję swoją pasją i to dzięki wam, patroni, to wszystko jest, no to niestety <clears throat> Nie zasięgi, tylko no budżet spada. I to na tyle niebezpiecznie, że ja już zaczynam się zastanawiać po prostu nad sensem tego wszystkiego. Czy nie wrócić do zleceń? Bo po prostu najzwyczajniej no niedługo zabraknie nam budżetu na to wszystko. Dlatego zwracam się do wszystkich osób, które oglądają ten kanał i widzą jego niepowtarzalność, że bez was nie dam rady. Bardzo bym chciał kręcić takie obroty w sklepie, żeby w ogóle od was nie brać pieniędzy. Naprawdę bym chciał, ale no nie na tym poziomie jeszcze, nie z takimi zasięgami. Ja mam ledwo 70 tysięcy subskrypcji, to jest nic przy dzisiejszych standardach. Więc nie jestem w stanie wytworzyć takich obrotów w sklepie, żeby odpuszczać Patronite'a. Dlatego jeszcze raz proszę was o pomoc po prostu. Bo inaczej nie wiem co no. Dobra, już powyjaśniałem, pokrzyczałem, pożaliłem, więc kończąc to wszystko, chciałbym oczywiście wszystkim patronom do tej pory, którzy mnie wspierali, naprawdę podziękować, bo to jest chyba najlepsze pół roku mojego życia. Szczerze mówię. Po prostu robię to, co lubię i mam z tego profity. No nigdy nie miałem czegoś takiego. Wiadomo, że bycie operatorem i robienie zleceń to można pod to podpiąć, ale to zawsze zleceniodawca rozdaje karty, a tutaj po prostu no robię to, co lubię i ludzie są zadowoleni i jest super, tak? Będę myślał cały czas nad rozwojem, więc to nie będzie tak, że tylko epizody będą lecieć, ale żeby to wszystko szło do przodu, no to niestety budżet nie może się cofać. Ale też nie chciałbym atakować non-stop was prośbami o pieniądze. Tam zawsze na końcu filmu znajdziecie linka i tak dalej, ale no to nie działa. Dlatego robię to raz w takiej formie dosyć długiej. Mam nadzieję, że w ogóle dotrwaliście do końca, bo już słońce zdążyło zajść, więc robię to raz a dobrze i razem będziemy po prostu przejść do przodu. Także teraz was żegnam, a linki macie na dole. Cześć!